Cześć, siemaneczko.
Siemaneczko.
Tak, dzisiaj otwieramy sobie dwie paczki z karty Ekstraklasy Sportzo. Seria pierwsza. Sezon 2025-2020.
26.
Tak. No i tak, tutaj jest nasz album. Dopiero zaczęliśmy zbierać. Mamy tych kart niedużo. Tutaj mamy kolejne kluby. Bruk-Bet Termalica, Widzew Łódź. Co my tu dalej mamy? Wisłę Płock. Tutaj Raków Częstochowa.
Mamy Chowa.
Radomiak Radom. Tutaj tu chyba nic nie mamy jeszcze. Jakiś ma być klub był zaplanowany, ale jeszcze nic tam się nie trafiło. Tu mamy Motor Lublin, trochę kart. Z Legii jeden piłkarz. Lech Poznań, o tutaj więcej mamy troszkę. Arka Gdynia. Jagiellonia Białystok. Z Termaliki mamy tutaj najwięcej, aż
No tą Ostrowi. Brakuje nam tylko klubu.
tak, klubu już byłaby cała strona w Termalice. Co my tutaj? Cracovia, Lechia Gdańsk. Tutaj GKS Katowice mamy tylko trenera. Rafał Górak, no tak. I jeszcze co? Górnik Zabrze
No i Korona Kielce.
i Korona Kielce. Dobra, Antoś, to co dzisiaj zrobimy?
Otworzymy.
Dobra. Okej, to co, otwierasz? Zobaczymy, jakie mamy karty.
Tu mi pomoże Antoś.
Słucham?
Tu mi pomoże Antoś. No.
Nie wiem co.
Że Antoś pomoże otworzyć karty.
A, Antoś pomógł otworzyć karty, okej. Dobra. Daj pakę. Dobra. Dobra. I tutaj pierwsza karta. Pokaż, jaką, co tam mamy.
Pokażesz tu?
O. I o, tutaj. No i Celestine z Arki Gdynia.
Tutaj mamy.
Obrońca. Nie, tu mamy, zobaczymy. Motor Lublin. Tutaj mamy Arkę Gdynia. Na tych dwóch stronach będziemy. Czwarta nasza karta. Oprócz tego mamy Szymona Sobczaka, Marcela Predenkiewicza.
Tu mamy. Dobra, karta. Dobra.
To idzie tu.
Tak, tutaj te karty nie mają żadnych punktów jakichś, tak jak te na przykład te karty Panini albo karty z serii Topps, tak, po prostu, ale są bardzo ładne jakościowo, bardzo ładne zdjęcia.
Ale składanie.
Następna karta, pokaż, co my tu mamy. O, dobry piłkarz z Widzewa Łódź, Lindon Selahi. Wiadomo, Polska Liga to będą duże kontrowersje, który dobry, który niedobry. Selahi moim zdaniem jest całkiem niezły. Tak, wiadomo, że Widzew Łódź teraz nie gra najlepiej, podobnie jak Legia Warszawa.
Jest.
Są w dole tabeli.
Oj, tu idzie. A to.
No akurat.
No.
O, dobra. Tu oprócz mamy co? Bartłomieja Pawłowskiego i Mateusza Żyro, czyli raczej znani piłkarze tutaj nam się trafiają z Widzewa. O, i tutaj. O, kolejna karta, pokaż. Sergi Samper z Motoru Lublin, były piłkarz Barcelony. Tak, jakimiś tutaj kanałami, tak, jakimiś kanałami trafił tu do Polski, do Motoru Lublin, do pana Jakubasa, potentata od Lokomotyw. <laughs> Dawaj, gdzie jest Sergiego Sampera?
Tutaj idę tu.
Tutaj mamy. A w ogóle jest niegły zaciąg w tym motorze.
Dajemy tutaj.
Tam Jakubas miał mocarstwowe tam zapędy. Jak nie jeden tutaj szef klubu w Ekstraklasie, no ale póki co nie idzie. Co tam mamy dalej?
Pizzę są.
No są kibice. Są kibice. No i co? No i Termalica, Bruk-Bet, Nieciecza. Na samym... Tam pod koniec gdzieś mamy tą Termalikę. O, Ambrosiewicz, Maciej Ambrosiewicz.
Na początku była Termalica.
Bardzo... Gdzie? Tu jest Termalica.
Tu nie mamy miejsca.
Dawaj go tutaj. To miejsce, które mamy. Dawaj tego Ambrosiewicza.
Gdzie tu?
No tu, a gdzie?
To bramkarza trzeba położyć.
Dobra, może tak, żeby bramkarz był pierwszy, żeby jakaś tu była... O, jakiś tam... Jakaś idea przyświecała tym umorzeniu kart. Ok. No tu mamy sporo kart. Mamy kapitana Kamila Zapolnika, dwie różne karty. Tutaj, tu jedna karta kapitana i tu mamy nawet nam się...
Nie mam tak.
O, pokaż i co dalej? Bartosz Wolski. Dobry, ofensywny gracz. Motor Lublin, wracamy z powrotem do Motoru. No tak widać, jakoś mamy dużo szczęście do Motoru Lublin, do co tu? Do Termaliki, do Arki Gdynia.
Gdzie tu?
Tak. I co? Została nam ostatnia karta, bo jest 6 kart w paczce.
Łuch, 5. Piękna karta. Tu są tak zwane karty Formation, Clubhouse. Bardzo ciekawe karty. Tutaj mam akurat formację obronną z bramkarzem Pogoni Szczecin.
Sprawdzimy czy.
Pogoń Szczecin mamy za Radomiakiem.
Raz, dwa.
Że tak w tą stronę. O, tutaj będzie Pogoń Szczecin. Tutaj dwie strony sobie tak, że tak powiem, zaplanowaliśmy, ale no póki co mamy jedną kartę tylko. Tutaj z tej Pogoni Szczecin. Tak, w bramce Korzokaru, w obronie Walkwist, Lonczar, Hurza i Borges.
No i druga saszetka.
Druga saszetka, tak? Otwieramy od razu? No tak, a co? A co? Ło, tak, tu są bardzo też ciekawe karty. National, dedykowane obcokrajowcom grającym w polskiej ekstraklasie. Alpakę. Dobra. Dobrze, i co? O. No, pokazuj do kamery, co my tu mamy. U, karta National. Ajdin Hasić. Świetny piłkarz. Bardzo dobry początek sezonu miał w Krakowie.
Nie.
Cracovia była wysoko.
Tu. Tutaj.
Potem doznał kontuzji i był długo wykluczony z gry, ale teraz już powrócił do gry.
Tu dajemy. Tu. Tu, tu i jest.
Cracovia nadal jest wysoko. Ajdin Hasić National. No tak, on jest, jak widać tutaj, może tu jeszcze, o, z drugiej strony spojrzymy, jak te karty National wyglądają. Bośnia i Hercegowina. O, dobra. Kolejna karta.
Polak.
Polak. No, pokaż do kamery, co za karta.
Ej, tu są siedzenia.
No, <laughs> widać siedzenia, no tak. Zdjęcia są bardzo ładne. Norbert Wojtuszek, prawy obrońca Jagiellonii Białystok.
Jagiellonia. O, tu jest.
Tak, tu mamy Jagę, dobra, to dawaj tu Jagę. O, z Jagiellonii mamy jeszcze Aleksa Pozo.
Dajemy tutaj.
Norbert Wojtuszek, może być tutaj. No nie, chyba jedną stronę na Jagiellonię, bo tu albo, a może, no tutaj daj. Potem się zastanowimy, jak będzie więcej kart, to jakoś może to ładniej ułożymy.
Dajemy tu. Tu.
Norbert też w tamtym sezonie w ostatnim meczu ligowym strzelił bramkę gwarantującą udział Jagiellonii Białystok w europejskich pucharach. Pamiętam taki mecz zremisowany z Pogonią Szczecin.
Ten, ej, patrz, to już nie żyje.
Co? Jak nie żyje? Kosowo? Kosowo właśnie żyje, to nowe państwo w Europie. Nie? <laughs>
O.
Okej. I piłkarze Lechii Gdańsk.
Bujar Plana. Gdzie mamy Lechię? Nie wiem, gdzie mamy Lechię, musimy spojrzeć. Gdzie my mamy Lechię? Za Cracovią, a przed GKS-em Katowice. Tutaj Lechia, o! Tutaj mamy jeszcze Rifeta Kapicia, widać, z Lechii Gdańsk. Niezły kozak. Kapitan bodajże Lechii Gdańsk. Rifet Kapić.
A i tylko, że ten jest z piłką.
Tak, bo tak, tutaj Rifet Kapić jest w stroju domowym Lechii, a tutaj Bujar Plana jest w koszulce czerwonej, bo tu stroje wyjazdowe Lechii Gdańsk. Dobra, co my tu mamy? O! Aleksander Buksa. GKS Katowice.
O tu.
Młodszy brat Adama Buksy, piłkarza obecnie Udinese Calcio. No, bardzo mało gra Aleksander Buksa.
Tutaj dajemy. Fajny Polak.
Tak. Fajny Polak, młody, wielki talent, ale póki co to za dużo nie gra w tym Katowice.
Znowu Bośnia i Hercegowina.
I znowu Bośnia i Hercegowina.
Ej, potrójna karta.
A, nie potrójne. To jest trzech na zdjęciu, ale pokaż tą kartę. To jest Josip Czorluka z Zagłębia Lubin. Na początku chyba jest Zagłębie, tak? Tak jest. Tutaj mamy czterech piłkarzy.
Tu przełożymy.
Tak. Okej.
Tu mamy numer.
Tak, Mateusza Wdowiaka, mamy Jakuba Sypka i Adama Radwańskiego.
Tu Bośnia i
No, tak, Bośnia i Hercegowina. Od razu widać to, z jakiego kierunku tutaj obcokrajowców mamy w Ekstraklasie. Dużo widać z Bałkanów, z kraju byłej Jugosławii jest piłkarzy, tak? Takich jak chociażby Josip Czorluka.
I ostatnia karta.
Ta, no i
Jakaś
jest, super, wielka radość tutaj w domu, prawda?
herb.
Nasz, jedna z herb. Tutaj te karty nazywają się Club Crest, tak, dobrze?
No i dajemy na pierwsze miejsce.
Tak, piękny herb Zagłębia Lubin. O, tutaj cudownie wyszło. No dobra, to co, na dzisiaj to chyba tyle, tak? Jak będzie kolekcja większa, to oczywiście pokażemy, nagramy, jak będziemy mieli więcej tych piłkarzy Ekstraklasy, bo dopiero zaczęliśmy zbierać. Na pewno trzeba będzie powiększyć ten album, żeby wszystko się pomieściło.
Tu mamy 0 akurat kart złotych.
A, nie wiem, czy to będą złote, ale tutaj jest napisane, jakie są karty w tej kolekcji. To potem sobie to przejrzymy, zobaczymy, jakie tutaj karty specjalne będą. Dobra. To dzięki wielkie, siemanko, cześć.
Do widzenia w następnym odcinku. Do widzenia.